Stało.
Bo jestem ze straży tak samo, to jest, dla mnie to jest, wiesz.
No codzienność. Ja nawet, ja to chyba mieszkam w tym bloku, ja sobie wyobrażam, ja jechałem tędy tutaj parkingami i ludzie stoją, nic nie widziałem. Dopiero tu wyjechałem, patrzę do tyłu, samochody rozbite, ale ja chciałem szybko,
A ja mieszkam w dziewiątym bloku, w dziewiątym, zajmuję.
ja chciałem szybko, szybko pojechać zachód słońca, zrobić, sfotografować. I nawet już nie interesowałem się tutaj bardzo, bo tam na zamku chciałem zrobić zdjęcie.
Ale to wiesz co? Lepiej na zamku złapać.
Tak, i się spieszyłem na zamek i tak się patrzyłem na te bloki, na te parki, że nie zauważyłem, że coś to się stało.
Tam. No. No.
I nawet nie słyszałem huku tego wypadku. To musiało się stać, jak wyszedłem z mieszkania chyba. Ale dziwne, żeby nie widzieć tego wypadku i zapatrzeć się przed siebie i tego.
Pocałowali się, dlatego.
No ale chyba nie ma rannych chyba.
Nie, nie ma, spoko.
No twarze widać nie bardzo to.
Czekajcie, pójdzie. <laughs>
Oglądam też TVN Turbo, Mobilni Mechanicy na przykład, to takie programy.
Nie. Obejrzyj 112. Na...
Ale takie lubię oglądać dłubanie, choć nie jestem specem od motoryzacji. W ogóle jestem głobem, jeśli chodzi o motoryzację.
Spoko, spoko.
Nie poznaję ludzi po twarzach, ale również marek aut nie poznaję.
Ja to...
Mogę zepchnąć, to będzie ciężko. Zablokowane koło tam z przodu wszystko.
Nie, pójdzie.
Idzie, idzie, ale ciężko.
Mi pomógł mi, ale nie mam...
Na szczęście to kolizja, tylko nie wypadek, bo nie mogę.
Nie mam tego.
Nawet nie wiem, czy z mediów coś jest, ale chyba nie ma dziennikarzy.
Pójdzie.
Odsłoni.
Zabierają. Nie, tamten to nie jest bardzo uszkodzony ten panek. Myślałem, że gorzej. Po prostu. Tylko ma otwarte maskę i mi to takie złudzenie miałem, że jest bardziej uszkodzony. Ten jest bardziej rozwalony. No.
Niektórzy to mają. To jest złudzenie optyczne, jak to się nazywa.
No. No, pierwsze to raczej coś umysłowe chyba. Coś związane z umysłem albo podróż w czasie, nie wiem, coś takiego.
Nie, to jest to samo. To jest to samo, wiesz? Spokojnie. Nie, spokojnie. Tak.
To
Nie dobrze, nie będzie nic nawet.
No
Co to, jak merga ogonem, to się chce bawić.
ale to młody, ale łapkę nie zapląta.
Stój. Wiem, stój.
To młody piesek.
Nie?
Nagle
To pan poprawi łapkę.
Radek, chodź.
Sławek?
No.
Zaraz No, naprawdę.
Labrador Retriever. Węgierski to jest.
Ojej! Marzanka jest wysterylizowana, tam nic nie.
A, wiem, o co chodzi już, dobra. Nic nie mówię. Bo...
Marzena!
A, to już wiem, o co chodzi.
Toaleta?
Nie, jeszcze nie był dopuszczony.
A, ale ona jest wysterylizowana, to...
Ale nie o to chodzi.
Co?
Pies ma do siebie takie, że on wywąchać, kuźwa.
Przyjęcie, tak. Ale pan weźmie mu tą łapkę, poprawi.
No, i się będą bawić.
No lubi się bawić. A co by się robiło panowie, to by się stało?
Nie, jeby się.
wymuszenie było.
Pocałowali się, jak to się mówi.
Komuś się coś stało?
Nie, nie, nie.
A wczoraj na przykład policja miała to zgłoszenie, że tutaj gdzieś chcieli okraść samochód. No i zanim jak policja przyjechała, to tak, jeden wyjechał wcześniej, drugi wyjeżdżał do Kauflandu, pojeżdżał, wjeżdżał, nawet go nie zatrzymała, żeby sprawdzić, czy to nie są złodzieje. Później jeszcze jedna akcja była na Starym Rynku, tam też podejrzenie kradzieży jakichś rusztowań, elektronarzędzi, ale przetrzepali jakiś samochód, to było zaraz po tej liturgii Wielkiej Soboty w katedrze, ale nie się okazało fałszywe tamtego, ale dwa radiowozy ścigały tam po mieście.
No, tego człowiek nawet nie przeliczy. Nie to powoli.
No tak. Będzie się już musiała myć wieczorem.
Ale to są psy, to jest pies.
No tak,
Nie żałuję. No.
to zwierzęta to jest...
I się będzie kurwa tego bawił.
No to się mówi.
Kurwa nawet.
No i tak.
To na mnie tak spadają.
A ogółem jest miejsce operacyjne. Jak nie miał tyle lat, on to pomogł, wiesz, ja mu nie bronię.
To deklatury. To jest za dużo klasy.
Spokojnie, już.
Kurczę, dziwię, że jak huku nawet nie usłyszał, kurczę, że tu coś się zderzyło.
Ale też wiesz,
Coś widzieli ludzie, słyszeli ten huk, a ja nie. Akurat musiałem wychodzić i akurat schodziłem po schodach, jakoś może wyciągałem rower, może drzwi zamykałem, w tym momencie to się stało.
huknięcie to huknięcie, po prostu.
Bo jak było ciepło, to wiadomo, okna pootwierane i tego, i by się wszystko słyszało.
A byłeś na tym pożarze?
Tam na Chmielnickie wpadłem na chwilę, mimo złej pogody wpadłem zobaczyć. A tam bardzo nie chcę bardzo blisko Aha.
Ja w pracy byłem, jak dostałem telefon, żeby wyjechać.
Znaczy powiadomienie dostałeś pewnie. Bo czasem mnie pyta taki znajomy, taki z OSP Kiernozia, mnie pyta, bo on się wyprowadził dzisiaj do Białegostoku chyba, czy coś. Też mnie pyta czasami, czy coś nie, coś się dzieje, co tam się...
O, dużo.
Bo mam takie swoje... <laughs>
Sporo w Łowiczu i to jest niemało.
O, już prawie po akcji jest.
Ja to nawet, wiesz, nawet w Łyszkowicach jest wpisany, nie?
Aha.
KSG, no.
Aha. Czasem przyjeżdżały Łyszkowice, na przedmieściu się palił dom, to przyjechały Łyszkowice nawet.
Tak, bo to on jest KSG.
No tam bawełniana włókiennicza, tam był taki parterowy dom się palił.
To z KSG, nie? To muszą, nie?
No. Ale wiesz, to było potrzebne, bo może woda, bo czasem woda jest potrzebna. Tu jak się targowica pali, jaki ja fajny reportaż zrobiłem.
Słuchaj, to co się paliło, to byłem kurwa na haju.
No. Tylko, że mówię, tam jest wydajny wodociąg, tyle to nawozili się wody, tam jest zbudowany wydajny wodociąg i nie widzieli ani burmistrz, ani strażacy nie widzieli, że mogą linię gaśniczą pociągnąć do tych pawilonów wtedy.
<laughs>
Tylko musieli cały czas dowozić, dowozić, wiadomo, też potrzebne są też roty strażaków na zmianę, ale, no.
Tam piszę. Ale sam wyjazd to wyjazd, wpisany jest, dziękuję.
Ale tak wtedy uwęcili tutaj osiedle, wyłączyli jeszcze prąd, bo tutaj oni mają zdalne wyłączanie energetyka.
No czy muszę wyłączyć całą linię?
No. No. Ale tam jak się nam Chmielnickiej paliło, no tam musieli, bo tam podnośnik operował, a to były kable. Mieli szczęście, bo tam uliczka taka ślepa jest i mogli postawić ten podnośnik w ogóle. Tak byłoby trochę trudniej gasić. Nie wjechaliby normalnie, ale że ta uliczka tam była, to pozostawili go. To musiało się pewnie z okna się dym wydobywał z płomienie i te płomienie podbitkę zapaliły i po dachu poszło.
Tutaj było tylko podpalenie,
A nie wiem, tutaj od tych, tam gdzie telewizory chyba, tam się chyba zaczęło to.
Nie, podpalenie.
Ale mówię, tam gdzie telewizory, w tym miejscu mniej więcej.
Tak, ktoś rzucił do kosza coś i od kosza się zapaliło.
No. Tutaj to by się przydało mi taki albo tu w Kauflandzie, jak coś się dzieje, to od razu straż przyjeżdża. Tam też by się przydało takie coś w przestrzeni stropowej, taki czujnik założyć z powiadomieniem GSM. Jak coś się stanie, od razu straż przyjeżdża.
No, moja córka by się...
Bo to jest... I tutaj mnie też zastanawia te przedszkole. Jeśli coś się zapali, też nie ma hydrantu na przykład blisko. Najbliższe jest koło 8 bloku. Tak posadzili tych drzew pełno, że tam wóz nie wjedzie po prostu do tego przedszkola.
Ale drzewo ci się nie zapali.
Co?
Drzewo tak szybko ci się nie zapali, jest mokre.
No jak złapie temperaturę, to po jakimś czasie
Nie. O.
ranni, poszkodowani, to jeszcze musieliby, być może karetki by nie było, by musieli jeszcze udzielać pomocy.
Nie, ale spokojnie trzeba iść. Nie ma się bać mojego psa. No nie ma sensu.
Ja to wiesz, ja mam respekt przed takimi psami, bo w dzieciństwie koło 7 bloku, tak przy tym trzepaku, tam przy śmietniku, pobiłem psa po prostu. Tak coś mnie strzeliło w wieku 9 lat, tak miałem, taki głupi byłem, młody jeszcze.
Ja ci powiem, że mój pies to nie jest taki.
I mam respekt przed dużymi psami, ja się boję po prostu trochę dużych psów. Zakończenie działań, wracamy do bazy.
Dobra, wypisali kartę i chuj. Tylko super twarze i chuj.
Policja na miejscu.
Resztę to są psy.
Ale policja bardzo łapie za brak maseczek. Bardzo, trzeba bardzo przestrzegać tych maseczek.
Co?
No łapią za brak maseczek, mandaty wlepiają strasznie.
Ale słuchaj.
Nawet